Nowość na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, on się już niedługo pojawi, miejmy nadzieję w sierpniu w naszej już sprzedaży. Nowy model Lyon Pro, czyli coś, co będziemy mieli już nowego w ofercie. Rower troszeczkę przeprojektowany, z łatwiejszym przechodzeniem przez niego, więc tutaj też to jest wszystko poprawione. I największa jakby zmiana poza ramą, poza wszystkim to są większe koła. To już są koła dwadzieścia siedem i pół na oponie dwa cztery, czyli każdy teren na dobrą sprawę, do czego rower jest stworzony, tutaj będzie już nas nawet zachęcał. Dużo mamy tutaj rzeczy, które po prostu są dosyć fajne. Rower jest na nowej ramie, są pochowane wszędzie ładnie kable, to estetycznie wygląda, są ergonomiczne chwyty, oczywiście hydrauliczne hamulce, nowy wyświetlacz schowany w mostku, ma to taką zaletę, że jest to mniej narażone na jakiekolwiek uszkodzenia, ergonomia, chwyty, możliwość regulacji, jest to wszystko na śrubce, więc tutaj coś, coś jest bardzo fajnego. Oczywiście jest silnik centralny, jak każdy Lyon, więc tutaj jak najbardziej ta przyjemność z jazdy będzie większa z racji, że ten rower będzie miał środek ciężkości po środku. Schowana bateria w ramie, błotniki są już metalowe, dosyć sztywne, w czarnym macie, bardzo fajnie się to komponuje, pasek odblaskowy na kołach, duże tarcze, jeśli chodzi o hamulcowe sto osiemdziesiąt z dużą siłą hamowania. Wszystkie takie małe, drobne elementy, to nie jest plastik, to jest metalowe, więc tam też na pewno się to wszystko nie ułamie, będzie tam służyło nam na lata. Dosyć wygodne pedały z platformą, wykończeniem gumowym, taki, żeby się nam się lepiej noga trzymała, nawet podczas deszczu, więc coś co bardzo. Rower jest wyposażony oczywiście już w kasetę, nasz na przerzutce Alivio Shimano dziewięciobiegowym, więc jakby też lepszy upgrade względem starszego roweru. Tutaj oczywiście będzie bagażnik z łatwą, tutaj z możliwością tutaj przypięcia sakwy, wszystko fajnie minimalistycznie zrobione. Światełko jest z tyłu też zintegrowane, o tyle jest taka zaleta taka, że jak hamujemy, to światełko nam zaczyna mrygać, więc też jest dodatkowa opcja, jeśli chodzi o mm, bezpieczeństwo tego roweru. Osłona na przerzutkę, bo to też różnie w aglomeracji miejskiej yy, lubią być, że tak powiem, włamywane. Rower bardzo fajnie yy, zrobiony. Jeśli chodzi o takie małe, drobne elementy, pochowane tutaj są kable, więc tutaj też wszystko będzie pięknie, ładnie, estetycznie wyglądało. L C D jest o dużym kontraście, czyli w każdą, że tak powiem, pogodę nam bardzo go dobrze widać. Jest tutaj blokada amortyzacji, więc możemy sobie ten amortyzator zablokować. Dosyć mięciutki, więc też bardzo fajna opona z dużą ilością tutaj samego materiału, samej gumy antyprzebiciowa, więc też to będzie nam służyło na lata, na długo nam wystarczy, to się tak szybko nie zużyje. Z boku są tutaj metalowe wsporniki błotnika, czyli on, ten rower jest po prostu dosyć solidny i mocno tutaj sobie dobrze nakręca. Szybko zamykacz, łatwą możliwość zdejmowania koła, więc naprawdę bardzo, bardzo przemyślana konstrukcja, jeśli chodzi o nasz nowego, nowego Liona. Pa!